Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla Was coś wspaniałego, coś bardzo szybkiego na grilla, ewentualnie na ognisko, jako dodatek do tych wszystkich mięs, warzyw. Fajny dodatek, ponieważ robi się go bardzo szybko, można go później odgrzać sobie na grillu, a smakuje obłędnie. Można go jeść z masłem czosnkowym, ewentualnie jako dodatek do sałatek, do grilla, do czegokolwiek. Są to proziaki, czyli chlebki sodowe. Charakteryzuje się to w kuchni irlandzkiej. Dzisiaj robimy my. Zapraszam do wspólnej pracy. Wiele składników nie trzeba. Mąka, soda, cukier, sól i kefir. Albo zsiadłe mleko, jak wolicie. Ja będę dodawał kefir. Pokażę Wam krok po kroku, jak się to robi. Bardzo szybko, obiecuję, naprawdę szybko. I zachęcam Was do wspólnej pracy. A tutaj pamiętajcie, możecie nas zasubskrybować, łapki w górę, będzie nam bardzo miło z tego powodu. Zaczynamy pracę. No i zobaczcie, mamy mąkę pszenną, tutaj jest około 520 gramów mąki. Będziemy potrzebowali łyżeczkę sody oczyszczonej, kefir, ja mam tutaj taką butelkę 500 gramową, wystarczy, no i łyżeczkę cukru i łyżeczkę soli. I to wszystko. I będziemy to wszystko razem wyrabiać. Zobaczcie, tak to wygląda na zdjęciu, bo to jest przepis Thermomixa. Tutaj na początku możemy robić masło czosnkowe, ale to wiecie, każdy robi sobie swoje masełko czosnkowe tak jak lubi. Ja przerzucam to dalej, nie ma sensu się bawić w masło. I teraz robimy same proziaczki, czyli 520 gramów mąki pszennej. Dodajemy mąkę, oczywiście przesiewamy. Do tego wlewamy butelkę kefiru i dodajemy jedną czubatą łyżeczkę sody, jedną łyżeczkę cukru i jedną łyżeczkę soli. To wszystko wrzucam do środka i możemy wyrabiać ciasto. No i tak po 2 minutach mamy wyrobione ciasto. Oczywiście zachęcam Was do wyrabiania w mikserach, żeby się nie męczyć. Jest to sprawne, szybkie i bardzo dobrze ciasto się wyrabia. No to mamy ciasto zrobione. Teraz musimy na blat podsypać sporą ilością mąki. Wyrzucamy ciasto i będziemy rozwałkowywać.
Teraz takie ciasto musimy, ono, zobaczcie, ono troszeczkę jest takie luźne, nie jest sztywne, to też się tym w ogóle nie przejmujcie. Wystarczy delikatnie je tak pozagniatać, żeby się nie przyklejało i rozwałkowujemy je na około centymetr grubości i później będziemy robili dalszą część. Czyli działamy sobie. Ciasto jest już gotowe. Teraz musimy wziąć jakiś przyrząd, szklankę czy cokolwiek do wykrajania i wykrajamy takie okręgi. Mamy już powycinane kręgi. Teraz musimy rozgrzać patelnię bez żadnego tłuszczu i będziemy smażyć 3-4 minuty z każdej strony, tak żeby się nam mocno nie spaliło, ale żeby dobrze się nam tutaj podsmażyło. Ja wrzucę Wam jeszcze, przypomniało mi się, taki fajny przepis na placki gozleme ze szpinakiem. Tutaj go znajdziecie. Jest też super, bo też jest smażony na patelni. Bardzo ciekawe ciasto z farszem szpinakowym. Naprawdę jest genialne. Tak więc spróbujcie sobie. Tutaj pamiętajcie, na górze jest ten przepis, możecie sobie go wypróbować. A teraz smażymy nasze proziaki. No dobra, patelnia już nam się chyba rozgrzała i teraz kładziemy na patelnię. Możecie obsypać sobie troszeczkę, obstukać tą mąkę, jeżeli jest dużo. I kładziemy sobie na patelnię rozgrzaną każdego proziaczka oddzielnie i niech się delikatnie smażą.
No i zobaczcie, jak pięknie się usmażyły. Teraz takie chlebki ja sobie biorę na grilla. Możemy sobie taki położyć i ogrzać. I bardzo fajnie smakuje. A zobaczcie, w środku on jest taki pulchniutki, bardzo rośnie przez tą sodę. I w środku wygląda tak. Bardzo dobry w smaku. I do tego masełko czosnkowe smarujemy i jemy. Bardzo dobre. Ewentualnie jeżeli robicie sobie różne sałatki na kolację, to też to polecam do tych sałatek zrobić. Jest bardzo dobre. No to koniec tych zachwytów. Polecam Wam ten przepis. Zróbcie sobie te proziaczki. Możecie sobie zrobić też z masłem czosnkowym. Ja zrobiłem na razie bez. Zróbcie sobie też te placki gozleme ze szpinakiem. Można oczywiście farsz zrobić jakiś sobie chcecie, ale na początek zróbcie sobie ze szpinakiem, bo one są naprawdę bardzo dobre. Przekąska nawet na obiad takie. Trzymajcie się ciepło. Koniec naszej pracy. Mówiłem, że będzie szybko. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o subskrypcji. Trzymajcie się. Na razie, pa.